W każdej zakończonej inwestycji najważniejsze jest to, żeby zrobić coś, co będzie służyło naszym mieszkańcom. I tak stało się dzisiaj. Oddajemy niebawem po poświęceniu, po przecięciu symbolicznej wstęgi do użytku drogi, o której powiedziałem na wstępie, drogi w ramach Funduszu Inwestycji Strategicznych. Jest to pierwsza, nie ostatnia inwestycja. Droga, która z uwagi, z, na pewne uwarunkowania powstała w trochę innym standardzie. Jest to droga z kostki brukowej, ale to nie jest tylko droga, to jest też kanał technologiczny i przede wszystkim przebudowa linii energetycznej, nowe słupy, nowe oświetlenie uliczne, którego tutaj nie było. To wszystko sprawia, że naszym mieszkańcom, ale nie tylko, bo również odwiedzającym i gościom będzie po prostu bezpieczniej. I miejmy nadzieję, że droga będzie służyła jak najdłużej. Szanowni Państwo, w dobie rosnących kosztów inwestycji, no takie inwestycje jak ta, o której, na której dzisiaj się spotykamy, nie byłaby możliwa bez wsparcia naszego rządu, bez wsparcia parlamentarzystów, bez wsparcia Urzędu Wojewódzkiego. Z tego miejsca chylę głowę i, i wielkie słowa uznania panu posłowi Markowi Zagórskiemu, panu wojewodzie Konstantemu Radziwiłłowi, panu Marcinowi Grabowskiemu, pani Justynie Pętkowskiej. Są to osoby, które miały wymierny wpływ nie tylko w tą inwestycję dzisiejszą, ale w roku dwa tysiące dwudziestym zrealizowaliśmy jeszcze ważniejszą inwestycję w czasie covidowym, gdzie nie mogliśmy się spotkać i wspólnie otwierać, ale obok stacja uzdatniania wody, hydrofornia za ponad dwa miliony złotych, który na lata, która na lata zabezpieczy dostęp wody do naszych mieszkańców, do części gminy Nur, do parafii Zuzela tutaj. Brak mi słów, które by oddawały moją wdzięczność, ale nie tylko moją, ale również radnych obecnych, sołtysów, mieszkańców przede wszystkim, za te wszystkie środki, które płyną ze strony rządu, ze strony pana wojewody, za tą pomoc nie tylko finansową, ale pomoc organizacyjną. To wszystko sprawia, że łatwiej jest nam współpracować i łatwiej nam jest realizować kolejne inwestycje. Kolejne, moi drodzy Państwo, niebawem środki już zostały przyznane w ramach drugiego naboru Funduszu Inwestycji Strategicznych. Przebudowany zostanie odcinek drogi Prymasowskiej, tak możemy już powiedzieć, księże Kustoszu, relacji Zuzela-Szulborze. Jest to też bardzo potrzebny ciąg komunikacyjny, który usprawni podróż bez...
Realizujemy właśnie z takim przeświadczeniem. To jest naczelna, naczelna zasada naszej polityki. A że udaje się to robić na dużą skalę, tym większa satysfakcja. I cieszę się, że jakiś tam kawałek mojej aktywności i wsparcia no, materializuje się w taki sposób. Materializuje się także w kwestii tej stacji uzdatniania, o której czasami się już nawet zapomina, bo to już dawno zrobione, ale rzeczywiście to też było, to też było ważne, służy i tak samo każda inwestycja, wszystkie kolejne będą służyły mieszkańcom.
Ale służy.
Z tego się wszyscy cieszmy i życzmy sobie, żeby była inicjatywa. Po pierwsze, bo bez inicjatywy ze strony władz lokalnych to To nic nie będzie, a potem życzmy sobie, żeby były pieniądze, żeby były warunki do realizacji, a na koniec, żeby była satysfakcja, bo myślę, że dzisiaj wszyscy mają satysfakcję, a przede wszystkim satysfakcję powinni mieć mieszkańcy i mm, tego życzę przy tej i przy innych inwestycjach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie ma już Polski B. Kiedyś się mówiło o jakichś tam modelach, a takich, prawda, że trzeba pompować tam, gdzie bogactwo już istnieje i ono będzie tak dyfundować i wszyscy jakoś się zrobią bogatsi. No pewnie, jak się statystykę zrobi ze stu i zera, to wyjdzie pięćdziesiąt, tylko że ona jest oszukana, ona niczego nie wskazuje. A właśnie ten model zrównoważonego rozwoju, takiego naprawdę, nie tylko w słowach, ale zrównoważonego rozwoju, czyli to, że zainteresowanie władz centralnych, bo przecież to tak właśnie działa. Jest parlament, jest rząd, jest wojewoda, ale tak naprawdę te pieniądze, właśnie te działania, te, te realizacje odbywają się gdzieś daleko od metropolii, również od naszej metropolii wojewódzkiej, jaką jest Warszawa. I one po prostu się dzieją. I to właśnie, właśnie tego typu inwestycje zadają kłam takiemu pomysłowi na Polskę, który miał polegać na tym, że bogaci będą się bogacić, a jak coś skapnie ze stołu, no to i biedni się pożywią. To tak nie może być i na dłuższą metę oczywiście nie sprawdzałoby się, a tego typu inwestycje dotarłyby tutaj za sto albo dwieście lat. To po prostu nie ma akceptacji dla takiego modelu. Model musi być zupełnie inny, to znaczy dzisiaj naprawdę zwracamy uwagę nie tylko w słowach, ale w czynach, że Polska to nie tylko Warszawa i Pałac Kultury, ale to także miejsca takie jak Zuzela, chociaż Zuzela <laughs> jest, jak pan zresztą powiedział, szczególnym miejscem, to jednak jest to po prostu jedna z małych miejscowości na, na terenie Mazowsza, Mazowsza i nie zapominamy o niej. Ta radość z tego, że kończymy jakąś rzecz, a nie tylko gadamy, jest radością wspólną i to bardzo mocno podkreślam. Nie byłoby takiej re-, realizacji tego, z czego będą cieszyć się i będą używać mie-, miejscowi mieszkańcy, pewnie także do pewnego stopnia ci, którzy robią różnego rodzaju interesy, przedsiębiorcy, bo przecież po drodze gruntowej czy żwirowej nie da się po prostu jeździć skutecznie, żeby prowadzić działalność gospodarczą. Po takiej drodze już tak. I to wbrew pozorom to nie jest tylko, prawda, jednorazowe zasilenie pieniędzmi, ale to jest inwestycja. To nie, nie ma co ukrywać, że są z tego różnorakie profity, które będą odczuwać ludzie, czy pozyskiwać ludzie przez długie lata. Żeby coś takiego się stało, to musi być współpraca i to też bardzo mocno podkreślam. Ktoś musi wpaść na pomysł, odważny, no bo tak wcześniej było jak było, a teraz ma być inaczej. Po drugie, trzeba to dobrze przygotować.
To nie jest tak, że to się dzieje samo, prawda? To nie wszystkie projekty czy pomysły realizują się w praktyce, a ten się zrealizował i wiele innych też dzięki temu, że samorządowcy, że pracownicy jednostek samorządu terytorialnego, że mieszkańcy, także sołtysowie wraz z ludźmi, którzy tu mieszkają, mają po prostu wolę i, i są na, na, na tyle zdecydowani, ale także profesjonalni, żeby przygotować coś, co potem się obroni w różnego rodzaju konkursach, ocenach. I właśnie tak tutaj jest. To trzeba bardzo mocno podkreślić.
Dziękujemy serdecznie. Poprosimy księdza proboszcza o zabranie głosu i poświęcenie dwa.